O, czyli to jest takie samo zejście, jakie już mijałam swojego czasu. I się zastanawiałam, czy to mi się zapętli, czy w sensie, czy wrócę do punktu wyjścia. Hello there! Pajączki. Były. Uuu, złoto. Won ode mnie, głupi pająku. Ty też. No, zdychaj. No, gdzie ty, kurde? O.
Your pet has returned.
Żeby nie było, że ktoś stwierdza, że ja mylę nazwy jakichś potworów i tak dalej. Dla mnie właściwie wszystkie te pełznące takie trupy, co wołają o, to są po prostu zombie. I chce mi się wypatrywać, co one mają tam napisane w tych swoich podpisach. Więc umownie nazywam je po prostu zombie. Wszystkie są zombie. Tak samo jak kościane to są po prostu kościotrupy i tyle. Wiem, jestem leniwa, już to mówiłam i powtórzę pewnie nie raz. Budki won. W tej chwili mamy lepsze rzeczy na sobie. To zaklęcie identyfikacji jest w tej chwili troszeczkę jak wyrzut sumienia. Częściej znów używam zwojów niż tego zaklęcia. Cóż. Przyzwyczajenie. Wow, agresywni.
Okej, tu już czysto. A, nie, jeszcze nie. O. Nie wiem, po co oni takie dziwne nazwy powymyślali. Wow. Jakieś jaszczurki. W każdym razie nie za bardzo są do nas nastawieni. Hej, hop, hej, hop. Dump. Leżycie. <laughs> O, kolejna jaszczurka. A to jest jak granie w ping-ponga. Bąk, bąk i trupy latają. Oho. Gdyby wygrzebywały się szybciej, miałyby jeszcze jakieś szanse. Ale że robią to w tempie żółwim... Cóż. Widać było, ile zostało z tamtego. O, tańczymy pod ścianą. O, sporo sławy za niego.
My pack is full.
Au, to musiało boleć. Ech.
That is impossible.
Tak, tylko...
That is impossible. I can't.
Jak to się używa?
That is impossible.
O! Teraz idzie. Może być... Powinnam w ogóle używać więcej skrótów klawiszowych, no ale mi się nigdy nie chce ich uczyć.
Uuu. Teraz będziemy wyglądać bardziej groźnie. Tak. To właśnie mam na myśli. Nie ma to jak para kolczastych naramienników. Te misje poboczne dla sławy to całkiem fajna sprawa, tyle tylko, że są te mapy ze skarbami, mapy skarbów są takie troszeczkę monotonne. Oj, znowu chrypie. <clears throat> Jak go podejść? O. A myślałam już, że zakręci ten i że go nie trafię. Fart. O, facet ze świeczką na plecach. Oho. Się jeszcze ktoś bulwersował. Uuu, poziom, fajnie. No idźcie sobie już. Won.
My inventory is full.
Za szybko się ten ekwipunek zapełnia.
My inventory is full.
Nie. Nie. Za mało miejsca.
My inventory is full.
Dlaczego oni robią takie małe te ekwipunki? No popatrzcie, przecież to jest mikroskopijna ilość miejsca. Już chyba 2 razy, albo nawet 3 mówiłam na temat damskiej torebki. Nawet ona jest pojemniejsza od tego czegoś.
No spokój. Z nadmiarowymi przedmiotami. Aj, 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 aj. Coś mi się widzi, że mapki będą moją zgubą. Jeśli nie finansową,
See you later.
to na przykład miejsca mi nie starczy. Sprzedać czy nie sprzedać, nigdy nie wiem. Nie. W tej chwili jeszcze tylko punkty. Niech będzie. Będziemy uderzać bardzo mocno i wtedy takie dryblasy, jak wtedy ten, którego nie mogłam dosięgnąć, nie będą miały szans. Haha. Tak sądzę. Mam nadzieję. Pum, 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 pum. Okej.
Hiya.
I tutaj przypomina mi się pewna krasnoludzka przyśpiewka, która brzmi: złoto, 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 złoto.
Bye.
I tak dalej, i tak dalej.
To ja sobie przestawię gdzieś indziej, ponieważ mimo tego, że ta gra mnie troszeczkę męczy, być może będę kiedyś jeszcze grała jakąś inną postacią. Może przetestuję na przykład alchemika, albo tę lalę jakiej tam pogromcę bodajże. Z tego tytułu po prostu chcę mieć zapas porobiony już na przyszłość. Może się to po prostu okazać niezbędne. I takie przedmioty właśnie tego typu się po prostu bardzo przydadzą w tym momencie. No. I tak jakby luźniej. W plecaku prawie pusto. Nawet ta skrzynia nie jest jakaś specjalnie przeładowana. I najwyższy czas zainteresować się zadaniem pobocznym tego typu. Mam nadzieję, że znajdę tam coś fajnego. Kiedy mówiłam, że mam nadzieję, że znajdę tam coś fajnego, nie miałam na myśli tych potworów. Żeby nie było wątpliwości. Chociaż liczyłam się z ich obecnością. Au. Witają mnie gorąco. Może nieco za gorąco. Piesek się ocknął, szkieleta stworzył. Nie mógł wcześniej. Tia. Przy okazji też ocknął się mój sąsiad.